Witam serdecznie, Miłosz Mielnik, zapraszam na cotygodniową analizę pary euro-dolar w ramach raportu Forex. Zacznijmy od miejsca, w którym kończyliśmy analizę w zeszłym tygodniu, to było mniej więcej w tym miejscu. Mówiłem o potencjalnych wzrostach do tych poziomów tutaj i na tych poziomach można było szukać sprzedaży. Tak też się wydarzyło, cena tutaj doszła idealnie do tego rejonu, odbiła się i mieliśmy kolejne spadki, kolejną falę spadków zgodnie z tym, co widzieliśmy wcześniej, czyli zgodnie z tym tutaj ruchem spadkowym. Aktualnie znajdujemy się na poziomach, przy których jeszcze można szukać sprzedaży, natomiast trzeba być już bardzo ostrożnym, ponieważ moim zdaniem ten ruch spadkowy powoli będzie się kończył. Mówiłem rano w ramach raportu Forex Premium, że poziom 1.1173 to jest poziom, który powinien przytrzymać i jeżeli ten poziom trzyma, te tutaj szczyty, jeżeli trzymają i ten oraz ten tutaj cień, to szukamy pozycji krótkiej. Pozycji krótkiej, ponieważ jest jeszcze duże prawdopodobieństwo, że cena będzie dalej spadać, natomiast docelowo cena powinna spadać do poziomu 1.1053, ewentualnie tutaj do poziomu tej oto tutaj linii, a ta linia to jest linia kanału, który tutaj mamy na wykresie dziennym. Także obserwujemy, z dużym prawdopodobieństwem będziemy mieć spadki, dopóki te poziomy tutaj trzymają, 1.1173, dopóki trzyma, to powinniśmy mieć spadki. I na tym poziomie 1.1053 troszeczkę niżej obserwujemy cenę, ponieważ jest możliwość, że będziemy mieć odwrócenie, tutaj przyjdą wzrosty i zobaczymy, jak mocne będą te wzrosty, ponieważ te wzrosty mogą dać nam tylko korektę tego ruchu spadkowego, bądź też jeszcze jedno wybicie do poziomu 1.18. Wcale bym się nie zdziwił, gdyby tak było. Także po prostu obserwujemy dynamikę tych wzrostów, które ewentualnie przyjdą i na podstawie tego próbujemy wyciągnąć wnioski, jak duży tutaj ruch będzie wzrostowy. I to by było tak naprawdę na tyle. Sytuacja dosyć klarowna. Bardzo fajnie tutaj się cena zachowuje na eurodolarze, zachowywała się w zeszłym tygodniu, także warto to wykorzystać. I zobaczymy, co będzie w przyszłym tygodniu. Ten tydzień wygląda na to, że początek to są spadki, a następnie później powinniśmy mieć wzrosty i zobaczymy, jakie będą kolejne tygodnie. Także dziękuję za uwagę, pozdrawiam, do usłyszenia za tydzień i zapraszam na stronę raportyforex.pl. Tam można odebrać możliwość uczestniczenia w takich oto spotkaniach 2 razy w tygodniu, gdzie analizujemy 7 instrumentów finansowych.